Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Monkey City u mnie na kanale. Pod poprzednim materiałem z tej gry zostawiliście tyle oto pozytywnych ocen, blisko 500 łapek w górę. Super by było, gdyby pod tym filmem do tych 500 pozytywnych ocen udało nam się dobić, także z góry dziękuję każdej osobie, która już w tym momencie zostawi łapkę w górę. No i co, my dzisiaj zrobimy sobie kolejną specjalną misję z łodzią podwodną. Pamiętam, że to wyzwanie do najprostszych nie należało, także jestem mega ciekaw, jak mi pójdzie. No i co? Nie zamierzam przedłużać, przejdźmy sobie do materiału. Myślę, że możemy zacząć od jakiejś... Czekajcie, dobrze siedzę? Dobrze siedzę, trochę się muszę odsunąć. O, muszę się wyprostować. Możemy sobie zacząć od jakiejś skrzyneczki na start, bo mam ich aż 11. Trochę ich oczywiście dzisiaj pootwieramy. No, w sumie, czekajcie, muszę też, o, kabel przyblokować do myszki, bo mi zjeżdża mi z monitora, z podstawki na monitor i potem o tę podstawkę się blokuje. Nie wiem, czy sobie to wyobrażacie, ale no w każdym razie jest to problematyczne, bo potem mam ograniczony zakres ruchu myszką w jedną ze stron. Po prostu ciężej się przesuwa, bo kabel się blokuje. A u mnie cable management jakikolwiek nie istnieje, więc no cóż. Generalnie tak. Tak wygląda poziom, który będziemy sobie dzisiaj robili. Tak widzicie, tutaj jest aż 26 rund. Ojku, tego nie pamiętałem, w żadnym razie tego nie pamiętałem. Także mamy taką łódź podwodną. No jestem mega ciekaw, jak to... O, tu już jakieś sterowce są, jak to będzie wyglądało, także chyba nie ma co przedłużać. Nagrodą jest aż 500 punktów doświadczenia, to dosyć sporo jak na jeden stage. Dodatkowo jest quest również na to wyzwanie, więc jakby... No, więc tak jakby... O, mamy łódki, super, nie mogę ich ulepszyć. To mogę naprawić i wiem, że będę musiał naprawić tę łódkę, ponieważ tutaj w ostatniej rundzie leci ząg. I jak naprawię tę łódkę, to dostanę tego skilla, który pozwoli mi zone-shotować tego zonga. To w miarę pamiętam, że trzeba to naprawić. Okej, postawmy sobie... Dobra, zróbmy w ten sposób. Tak, zdecydowanie. Czy na pewno tak? Tutaj gdzieś, potem ręcz będę ulepszał, albo tu może najlepiej było, no nie wiem, tutaj damy. Potem będę ulepszał zasięg, więc... No tu zdecydowanie możemy zagrać w ten sposób. Cyk, ulepszyć zasięg. Oj, zobaczcie, jak ładnie ten zasięg teraz tu pokrywa. Dobra, zobaczmy. Aha, okej. Zaczyna się od balonów z pancerzem. Więc zagramy sobie w ten sposób. Oczywiście snajpera na strong, dzięki temu, że gram snajperem, bo mogłem zagrać armatą, ale wtedy wiecie, nie wiem, czy w następnej rundzie, a czy to jest 15 rund. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy w następnej rundzie na przykład pancerz nie poleci z drugiej strony, nie? I wtedy wiecie, gdybym postawił tu armatę, to już prawdopodobnie nie byłoby mnie stać na kolejną, żeby postawić ją też tutaj, a snajper ma zasięg na... A ciekawe, czy on widzi przez tę łódkę. Chyba widzi, bo nie widzę, żeby tu miało mu coś ten zasięg ograniczać, więc jak najbardziej spoko. Runda pierwsza <laughs> z drobnym zaskoczeniem, ale udało nam się ją zrobić. Fajnie, bo mamy tutaj... Okej, 1-1 są ulepszone te statki, co oznacza, że no nie mają zasięgu innych wież, mają tylko i wyłącznie zasięg ten swój tutaj.
Bo drugie ulepszenie w lewą stronę daje łodziom podwodnym zasięg innych wież, tak? Czyli powiedzmy ta łódź podwodna byłaby w stanie atakować balony tutaj, bo jakby Dart Małpka ma tutaj zasięg, tak? Tylko że no musiałaby być ulepszona na drugie ulepszenie tutaj, a jest na pierwsze, także no nic z tego. <laughs> Niestety nie ma tych dużych zasięgów. Dobra, myślę tak, myślę, że zagramy sobie farmą. Nie wiem, czy nie przesadzę, to znaczy trochę nie wiem, czego się spodziewać tutaj i wiecie, jak nie wiecie, czego się spodziewać, to jeżeli pójdziecie w farmy, to trochę zawsze ryzykujecie, no bo jednak przestajecie wydawać na pewien moment pieniążki na defensywę, a zaczynacie ją wydawać na zarabianie, tak? Oczywiście to się opłaca i tak dalej, ale no, o, na przykład tak jak teraz widzicie, nie mam nic, co bije kamo, właśnie. Właśnie się okazało. Dobra, leci ten pancerz. Dobrze, że mamy tego snajpera. Wydaje mi się, że nie będę na razie nic więcej dostawiał. Wydaje mi się, że nie. Łódkę w ogóle mógłbym tu postawić. To było całkiem spoko. Tak zrobię. Tak zrobię, pewnie. W tym momencie ona ma zasięg tu, ale również będzie w stanie atakować tu i tu. Centralnie przed tym statkiem będzie w stanie jeszcze trochę obrażeń zadać, więc wydaje mi się, że to jest spoko opcja. Również z Grapeshotem, jakby z przyspieszoną, <laughs> z przyspieszoną szybkostrzelnością, to chciałem powiedzieć. Jak najbardziej będzie to, wydaje mi się, fajnie działało. Ojejku, ale dostałem, mega dostałem. Zdecydowanie mega dostałem, dobra. Kupmy dart małpkę jedną, kupmy dart małpkę drugą. Nie ulepszamy tutaj zasięgu, stawiamy je w takim miejscu, że nie ma co ulepszać im zasięgów. Czy zasięg zawsze opłaca się ulepszyć, ale po prostu nie jest to priorytet, tak? Bo czasami stawia się jednostki z myślą od razu o większym zasięgu, tak? A tutaj no ten większy zasięg wiadomo przyda się, bo będzie potem pokrywał też ten fragment na przykład, ale nie jest to obligatoryjne, to znaczy nie potrzebuję tego na już, tak? Nie jest to obowiązek. Dobra, kupię gogle na wszelki wypadek, gdybym miał lecieć jakiś kamopancerz. Ojejku. Nie dam sobie z tym rady. Nie ma opcji, że ja sobie z tym dam radę. Dobra, kontynuujmy od tej szóstej rundy. Niech będzie, wydamy ten nasz, żeby już nie pokazywać wam tego poziomu od początku. No oczywiście, na taki rush jest jedno słuszne rozwiązanie. <laughs> Powiedziałbym. A właśnie. Aha, ale to kosztuje 3... Aż takie drogie to jest? Okej. To by było dobre ulepszenie na ten rush, tak swoją drogą. No to tak, mogę postawić maga.
Mogę postawić maga z piorunem, tylko że nie będzie mnie stać na... Dobra, to tu musimy zagrać armatą po prostu. Dobra. Niech będzie. Tu zagramy armatą, a tam magiem z piorunem. Szkoda, że nie stać mnie na to za 3300. Może gdybym sprzedał farmę, no ale teraz sprzedawanie farmy w tym momencie się średnio raczej opłaca. Będę musiał też dokupić widzenie kamo temu magowi prędzej czy później. Armacie na pewno większy zasięg. Okej, on jest na strong, no i na pewno też to i to. 2-1, całkiem spoko ulepszenie. Tutaj drugie ulepszenie w lewo dodaje nam rozprysk. Tak widzicie, teraz poszło ciutkę lepiej. Nawet zdecydowanie lepiej, no bo już ten pancerz mi się nie przebił. Ale dalej ten rush, który poleciał przed chwilą, był mega, mega mocny i to muszę przyznać. Był naprawdę taki solidny, bo tam poleciał ceramik, poleciało dużo balonów z pancerzem. Jest to oczywiście... Okej, to zwiększa szybkostrzelność. Wydaje mi się, że spoko. Wydaje mi się, że spoko. I teraz chciałbym możliwie jak najszybciej ulepszyć snajpera. Tak szczerze. Wydaje mi się, że on mi może dużo pomóc. Snajper z szybkostrzelnością, z możliwością bicia kamo. Szkoda, że... No tak, ale ja nie mam tutaj drugiego ulepszenia. Drugie ulepszenie tutaj bardzo mocno zwiększa popping power snajpera. To znaczy to, ile jeden strzał zadaje obrażeń, tak? Ile warstw jest w stanie przebić. I bardzo żałuję, że ja tego ulepszenia nie mam. Zapomniałem go kupić. Właśnie tak jak mówię, ja sobie muszę w tej grze robić jakiś spis rzeczy, które chcę zrobić, bo ja potem zapominam. Ej, łódki mają naprawdę fajny zasięg. Chcę postawić jeszcze jedną. Tym razem po przeciwnej stronie. I wydaje mi się, że to będzie powoli moment, w którym ja już zacznę oszczędzać na naprawę tego saba. Mhm. Tutaj mamy 2000 golda w razie czego, więc tak naprawdę muszę uzbierać tylko i aż 6000. Ciężko stwierdzić, czy to dużo, <laughs> czy to mało. No trochę to jest na pewno. Szkoda bardzo, że nie mam tego upgrade'u, no. Nie pomyślałem o tym, zapomniałem w ogóle, że ja tego nie mam, bo zobaczcie, jak ten snajper atakuje, możecie się przyjrzeć, jak dacie radę. Nie tak łatwo to zobaczyć, ale on na przykład potrzebuje kilka strzałów, żeby zniszczyć takie... Chyba zielone balony nie, ale... O, tutaj przed chwilą było widać, że rozbijał jeszcze, że potrzebuje jakby kilku strzałów. A snajper, no wiecie, jest spoko, jeżeli jest w stanie jednym strzałem coś pokonać. To wtedy w połączeniu z szybkostrzelnością to jest mega mocne combo. No a tutaj niestety tej szybkostrzelności zabrakło. O, w ogóle mam 105 tej waluty premium. Powiem wam, bardzo szybko się ją zdobywa. <laughs> Tak całkiem szczerze. Naprawdę bardzo szybko się ją zdobywa. 11 runda, do tej 15, ale dlaczego tam było pokazane, że jest 26 rund? Tego nie rozumiem. Na samym początku, na tym ekranie początkowym było pokazane, że jest 26 rund. Nie wiem.
Widzę, jak widziałem 15 rund, tak widzę 15 rund dalej. Dobra, dostawmy sobie jeszcze. Dobra, żeby się tutaj nie zaczęło robić jakoś bardzo niebezpiecznie. Runda 12. O proszę, nawet farmy na razie nie muszę sprzedawać. Naprawiamy. I to nam odblokowuje skilla. I ten skill jest nam bardzo potrzebny na... No jak nie trudno, jak możecie łatwo zgadnąć, na zonga, który tutaj się pojawi. To akurat pamiętam. Znaczy, oglądałem sobie ten poziom, jak go przechodziłem parę lat temu. <laughs> Także mniej więcej wiedziałem, że potrzebuję kupić to za 8000. Pamiętam, że wtedy kupiłem to na ostatnią chwilę, na tym odcinku. No ale też tutaj jakby raz padłem, tak? Musiałem sobie odnowić, wiecie, za te Bloonstone'y. No ale też nie żałuję ich, bo z drugiej strony po to są, żeby z nich korzystać. Dobra. Kupmy sobie może jeszcze jednego snajpera, tylko tym razem, właśnie czy tym razem na first? Czy to się opłaca? Nie, on też powinien być na strong. Raczej bez sensu. Dobra. Leci jakiś pancerz, no ale o pancerz nie musimy się martwić. O kamopancerz również, jeżeli jakiś miałby się pojawić, no to ten snajper bezproblemowo się tym zaopiekuje. Oj, mamy Moaba. Aha, a tu pewnie to tak nie działa, nie? Że se mogę wyjść. O, ale i tak daliśmy <laughs> radę, przyfarciłem. Przyfarciłem, bo i tak daliśmy radę. Dobra, wiecie co? Ja postawię Monkey Village ze zwiększonym damage'em. Dobra, super. Dobra, cyk, cyk, okej. I mamy finałową rundę, cyk, odpalamy skilla. No i teraz został nam już tylko jakiś rush składający się z balonów i z jejku, z tych. W ogóle mam bardzo dużo... Aha, za tego zonga dostałem tyle golda, spoko. O, dobrze, że zacząłem agresywnie dobudowywać defensywę. Nie pamiętałem, że Moaby jeszcze jakieś latają na tym poziomie, zupełnie tego nie pamiętałem. No ale najważniejsze jest to, że udało nam się odblokować Saba. Oczywiście przy okazji ukończyliśmy zadanie. No i oczywiście w związku z tym dostaliśmy klasyczne zadanie dotyczące budowy wszystkiego, co z Subem jest powiązane. Także na pewno będziemy sobie to... Zobaczmy w ogóle, ile takie budynki kosztują. Na pewno nie za dużo. O, ciekawe tylko, czy na wodzie trzeba to postawić. Nie musi być na wodzie, super, to stawiamy tu. Teraz budyneczek z subem. To już może być potrzeba, żeby to było na wodzie, no. Dokładnie tak samo jak port, jak w przypadku łódek, to również musi być na wodzie. O, to akurat idealnie się składa. I okej, i trzeba było jeszcze, tam jeszcze było, żeby użyć suba w grze, no to na razie nie mogę tego zrobić. Ogólnie to tak, też powiem wam, co u mnie ogólnie tutaj się dzieje. Generalnie, o, mogę zaatakować. Ej, nie wiem, od czego to zależy, kiedy ja mogę wykonać atak.
Serio, nie wiem od czego to zależy, kiedy ja mogę wykonać atak. Mogę chyba po prostu raz dziennie atakować? Nie wiem. Jeżeli chodzi o research, to wam też pokażę. Nie no, nie chcę. Czy ja mogę gdzieś zobaczyć? Chyba będzie ciężko. Dobra, to na razie jeszcze kiedyś się tym na pewno zajmiemy. Chciałem tego snajpera ulepszyć, ale teraz nie będzie mnie stać. Nie, będzie mnie stać. 3400, to bardzo taniutko. Otwórzmy paczki. Otwórzmy sobie z 6 paczek. O, a co to jest? Ancient Pack. Limited time. No i co? Jak kliknę buy packs, to co mogę kupić? Aha. <laughs> Jedna rzadka paczka kosztuje 47 zł? I co? Jest gwarantowana legenda jedna. Bardzo drogo, <laughs> bardzo drogo, naprawdę. Moim zdaniem to się nie opłaca, ale to już wiadomo, każdy tam wedle swojego uznania. Ale ja pamiętam, że na początku jak nie pamiętałem, ile te paczki kosztują, to się zastanawiałem, czy jakiś sobie nie kupić, ale szczerze to się chyba średnio opłaca, tak powiem wam szczerze. Już najbardziej się chyba te zwykłe paczki opłaca kupić, ale z drugiej strony i tak naprawdę ciężko jest wbić tutaj jakieś sensowne poziomy na tym Monkey Knowledge, no bo to po prostu wymaga bardzo dużo punktów. O, na następnym ranku będę miał sprzedawanie, na następnej randze będę miał sprzedawanie małpek, zwróci mi 85% jakby ich wartości, czyli no po prostu sprzedawanie będzie bardziej opłacalne niż do tej pory. <laughs> Spoko. Okej, 80 do samolotu. O, base cost, a to fajne. Bazowy koszt 10% tańszy samolot. Samolotów nawet nie mam na razie, więc w sumie mówię, że fajne, ale <laughs> póki co samolotów nie używam. Do suba dostaliśmy. Ej, to też jest fajne. Co trzeci strzał z Airburst, to jest burst chyba, to się tak czyta. Burst czy burst? Burst czy burst? Zaraz się dowiemy, czekajcie. Dajcie mi chwilę. Tłumacz. Zaraz przeczytamy. Burst chyba. A że dajmy, żeby przeczytał.
Burst.
Burst. O, dobra, dobra. To już wiemy. <laughs> Filip bawi i uczy. Pierce of every... Okej, przebijalność każdego drugiego ataku jest... Co drugiego ataku jest zwiększona o 1. Ciekawa sprawa. O, kolejna ranga Based Coast. Właściwie to pierwsza ranga na Bucanerze. Zmniejszony bazowy koszt oraz koszt upgrade'ów. Bardzo fajna sprawa. No i teraz co chciałem jeszcze zrobić dzisiaj? Chciałem zrobić Bloon Bacona, to na pewno. Pokazać wam, jak stoimy z upgrade'ami, bo w sumie chyba niedużo ruszyłem, więc nawet nie wiem, czy jest sens to pokazywać, bo dosyć często wrzucam te odcinki.
Szykuje się w ogóle lekkie zmniejszenie częstotliwości odcinków z Bloons Monkey City. No bo po prostu chcę trochę dozbierać rzeczy, żeby wam mieć też co pokazać, bo teraz jest jeszcze sporo tych sekretnych poziomów, znaczy sekretnych, tych takich specjalnych leveli, tak? Takich jak właśnie robiliśmy z tą łodzią podwodną i tak dalej. A dobra, czekajcie, co ja mógłbym tu postawić? O, zagrajmy może w ten sposób, chociaż go to by się chyba bardziej opłacało gdzieś tu postawić, na środku. Sam nie wiem. No nic, na pewno potrzebuję też coś na pancerz. No, więc jakby po prostu czuję, że będę musiał troszeczkę zwolnić w momencie, w którym zacznie brakować tych specjalnych poziomów, tak? No bo wiecie, budowa wszystkiego będzie trwała dłużej, wszystko po prostu będzie pochłaniało więcej czasu, ale spokojnie, bo jeszcze w ogóle nie ogrywałem przy was bossów, a jeszcze chcę wam pokazać ten content, jaki jest w tej grze odnośnie właśnie grania tych poziomów z bossem. Tym się w ogóle jeszcze nie zajmowaliśmy, a chciałbym wam to pokazać. O, już pokonaliśmy? Super. 100 expa, 300 golda i 2 razy pieniążek. Jestem w ogóle też ciekaw, jaka mapa jest teraz na terytorium. Na razie z bossem nie chcę walczyć, będziemy sobie to robili w kolejnych odcinkach. Jaka mapa jest na terytorium? To też jest dla mnie ważne. I z kim mnie sparowało? No właśnie, wiecie, 20 level. A możemy sobie go przeszpiegować. Przeszpiegujmy sobie. Co tam ten gościu ciekawego ma? Okej, ma ulepszone farmy. Ma w ogóle kupioną paczkę za pieniądze z tym. Jejku, oni zawsze mają takie kozackie te swoje wioski, a ja mam takie, wiecie, <laughs> słabiutkie w porównaniu z nimi. To jest pakiet. Te ozdoby, ja na ich temat również nagram film, ale to jakby nad tym będziemy się skupiali dużo później, bo to są te ozdoby takie specyficzne, to nie są żadne budynki, tak jak mówię, tylko to są ozdoby i je można... A ciekawe, co ten ma? Zobaczmy, też go przeszpiegujmy. <laughs> Zobaczymy, co tam nasi, wiecie, nasi rywale mają. A nie, to tamten nie miał ulepszonej farmy, ten ma ulepszone. Nie, ma ulepszone czy nie ma? Ma ulepszone, bo na 18 poziomie można ulepszać. Chyba na 18, bo w ogóle ma treasure chesta na wulkanie, tak śmiesznie. No. On ma większy chaos niż tamten. Tamten miał znacznie lepszą wioskę, moim zdaniem. No, w każdym razie, w sumie 16 rundę raczej bym sobie z tym poradził, ale to sobie pewnie zrobię poza odcinkiem. Będą też jakieś odcinki z przejmowania terytorium, tylko muszę mieć ciutkę, chociaż ja też nawet nie mam najgorszej tutaj tej... Te płoty są tak bez sensu postawione, ale my to wszystko będziemy mogli zmienić. Tak jak sobie na przykład tutaj wejdziemy, to nie muszę się tym zupełnie martwić, bo mogę sobie to zmienić, przynajmniej z tego co pamiętam. Ta. A co to zrobi?
Aha. Dobra. W sumie ja bym chciał schować wszystkie płotki, bo one są tak z czapy postawione. Ale fajne jest to, że jak je kupiłem, to one mi nie znikną, nie? Że jakby będę mógł z nich korzystać i za każdym razem będę miał je tutaj w inwentarzu. Fajna sprawa. Znaczy mam nadzieję, że tak będzie. Dobra. Nie wiem, zapiszmy. You want to save this layout. Tak. Chcemy zapisać to, jak to na razie wygląda. I teraz tak, no to co on tam miał, no to są te paczki. Czekajcie, gdzie to jest? Tu chyba. O. Clown Monkey. I to po prostu kosztuje... Uuu. Ej, nawet nie wiedziałem, że można coś kupić za normalny hajs. Na 40 poziomie mamy taką mapkę na sterowcu. No, on miał po prostu którąś z tych specjalnych paczek. Już wam mówię, to akurat z clownem kosztuje... Czekajcie, to chyba... Gdzie to można było sprawdzić? Sorki, ale totalnie nie pamiętam. Gdzieś to można było sprawdzić, ile co kosztuje. Nie pamiętam. No, niestety zupełnie nie pamiętam. No w każdym razie, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli chodzi o ulepszanie farm, no to oczywiście będzie, możemy to zrobić dopiero na 18 poziomie. Tak jak widzicie, odblokujemy możliwość ulepszenia, poziom drugi farm. I za 20 tysięcy za jedną, więc to jest naprawdę dużo, ale wydaje mi się, że oczywiście się to opłaca. Czy ja mogę mieć jeszcze sorry, że tak zanudzam na koniec. Okej, piątą farmę będę mógł mieć na 20 poziomie. Super. Tak jak mówię, moi drodzy, to tyle ode mnie na dzisiaj. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. Cześć, do następnego.